Cześć! W poprzednim odcinku opowiadałem o tym, jak Ewa i Jan przygotowali swoją nieruchomość do sprzedaży. Był to home staging, odświeżenie wnętrz, uporządkowanie przestrzeni i kilka praktycznych wskazówek. Ale to był dopiero pierwszy krok. Dziś pokażę Wam, jak ogromną różnicę robi profesjonalna prezentacja nieruchomości. Dobre zdjęcia, spacery trzy D i ujęcia z drona. Jeśli chcesz skutecznie sprzedać nieruchomość, ten odcinek jest dla Ciebie. I oczywiście, jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Historie z życia wzięte. Ewa i Jan zauważyli, że nawet najlepiej przygotowane mieszkanie nie przyciągnie uwagi, jeśli nie pokażą go w dobrym świetle. Dlatego skorzystali z pomocy profesjonalnego fotografa. Co zrobił fotograf? Zadbał o oświetlenie, pokazał układ pomieszczeń i tak dobrał kadry, by mieszkanie oddychało przestrzenią. Z własnego doświadczenia wiem, że nawet posiadając niezły sprzęt, to jednak bez wiedzy i praktyki nie osiągnie się efektu profesjonalisty. I właśnie dlatego od lat współpracuję z fotografem, który wie, jak wydobyć potencjał z każdej nieruchomości. Jeśli sprzedajesz działkę, dom albo nieruchomość poza miastem, warto pokazać lokalizację z góry. Dron pozwala pokazać nie tylko budynek, ale też okolice, jezioro, las, układ dróg. W materiałach promocyjnych takie ujęcia robią ogromne wrażenie. Ujęcia z powietrza to już nie dodatek, to często konieczność, jeśli chcesz wyróżnić ofertę wśród dziesiątek innych. Kolejnym krokiem był spacer trzy D. Początkowo Jan był sceptyczny, do momentu aż sam zobaczył, jak działa taki spacer. Można wręcz przejść się po mieszkaniu bez wychodzenia z domu. Używamy systemu Matterport. Technologia bardzo precyzyjna do tego stopnia, że jeden z klientów podczas oględzin na żywo pokazał miejsce na ścianie, gdzie, jak to ujął, już wcześniej widział brak fugi. Dzięki spacerom kupujący przychodzą na prezentację już zdecydowani. Oszczędzamy czas, bo nie ma przypadkowych wizyt, a mieszkanie realnie zyskuje na wartości. Ewa i Jan nie tylko przygotowali swoje mieszkanie, oni pokazali je w najlepszy możliwy sposób. Profesjonalne zdjęcia, spacer trzy D i ujęcia z drona sprawiły, że ich ogłoszenie przyciągnęło uwagę i mieszkanie sprzedało się szybciej i w lepszej cenie. To właśnie takie przygotowanie robi różnicę. A jeśli i Ty planujesz sprzedaż nieruchomości i chcesz podejść do tego profesjonalnie, w kolejnym odcinku opowiem, jak skutecznie wypromować ofertę zarówno w internecie, jak i przez pośredników. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.